W dzisiejszym odcinku Wiadomości Kryminalnych między innymi agresywny mężczyzna rzucił się na policjantów z maczetą, brutalna bójka obcokrajowców na dworcu w Warszawie, duża akcja kontrterrorystów na Pomorzu, brutalny atak Ukraińca na bezbronnego Polaka. Groźny incydent w Ząbkach pod Warszawą niemal zakończył się tragedią. Wszystko zaczęło się od rodzinnej awantury, która przerodziła się w dramatyczną interwencję wielu służb ratunkowych. Policjanci z miejscowego komisariatu zostali wezwani do mieszkania, gdzie agresywny czterdziestodwuletni mężczyzna, jak się okazało będący pod wpływem alkoholu, miał grozić swojej żonie pozbawieniem życia. Po przybyciu na miejsce funkcjonariusze zastali roztrzęsioną kobietę, która poinformowała, że od dłuższego czasu doświadcza przemocy domowej, zarówno fizycznej, jak i psychicznej. Sytuacja przybrała dramatyczny obrót chwilę później, gdy mężczyzna wrócił do mieszkania. Od razu rzucił się z agresją. Krzyczał, używał wulgaryzmów, a w pewnym momencie próbował zaatakować policjantów maczetą. Gdy jego atak się nie powiódł, zabarykadował się w środku i podjął desperackie działania, podpalił mieszkanie i zaczął grozić, że odkręci gaz i wysadzi cały budynek. Na miejsce natychmiast wezwano posiłki, do akcji wkroczyły jednostki straży pożarnej z czterech miejscowości: Wołomina, Marek, Ząbek i Warszawy Targówek. Strażacy weszli do środka przez wybite okno i szybko ugasili pożar, który mógł w każdej chwili wymknąć się spod kontroli. W działaniach gaśniczych uczestniczyły łącznie dwadzieścia trzy osoby. Jednocześnie policyjni negocjatorzy przez kilka godzin prowadzili rozmowy z mężczyzną, który odmawiał poddania się. Uzbrojony w noże i trzymający kanister z benzyną, groził ponownym podpaleniem i kolejnym wybuchem przemocy. Ostatecznie, dzięki zaangażowaniu specjalistycznych jednostek, został skutecznie obezwładniony i zatrzymany. W całej akcji uczestniczyło sześćdziesięciu sześciu funkcjonariuszy oraz ratowników. Zatrzymany usłyszał szereg zarzutów: czynnej napaści na funkcjonariuszy, znieważenia ich, znęcania się nad osobą najbliższą, sprowadzenia bezpośredniego zagrożenia katastrofy oraz wymuszania czynności urzędowych. Prokuratura rejonowa w Wołominie wnioskowała o tymczasowy areszt, ale ku zaskoczeniu wielu sąd zastosował łagodniejsze środki, dozór policyjny, zakaz kontaktu i zbliżania się do żony oraz nakaz opuszczenia wspólnego mieszkania na trzy miesiące. Prokuratura zapowiedziała złożenie apelacji, podkreślając skalę zagrożenia, jakie stworzył zatrzymany mężczyzna. Miniony weekend, od osiemnastego do dwudziestego lipca, przyniósł kolejną eskalację napięcia na wschodniej granicy Polski. Funkcjonariusze Podlaskiego Oddziału Straży Granicznej zmagali się z falą blisko trzystu czterdziestu prób nielegalnego przekroczenia granicy z Białorusią. Najwięcej takich przypadków, ponad sto dwadzieścia, odnotowano w piątek. W sobotę było ich nieco mniej, około pięćdziesięciu, natomiast w niedzielę aż ponad sto sześćdziesiąt. Skala zjawiska nie tylko nie słabnie, ale staje się coraz bardziej niebezpieczna.
Granica państwowa była forsowana niemal na całej długości pasa objętego nadzorem przez placówki Straży Granicznej w Michałowie, Płaskiej, Narewce, Dubiczach Cerkiewnych, Białowieży, Krynkach, Lipsku, Mielniku i Czeremsze. Migranci podejmowali próby sforsowania stalowej zapory granicznej, a także przekraczali rzeki i cieki wodne, takie jak Świsłocz, Wołkuszanka czy Przewłoka. Ich działania były zorganizowane, często koordynowane przez przemytników ludzi operujących po stronie białoruskiej. Niepokój służb budzi jednak nie tylko liczba prób, lecz także wzrost agresji ze strony osób próbujących przedostać się do Polski. Coraz częściej dochodzi do fizycznych ataków na funkcjonariuszy pełniących służbę przy granicy. Z relacji Straży Granicznej wynika, że z terenu Białorusi w stronę polskich patroli rzucano kamieniami, szklanymi butelkami, a w niektórych przypadkach również ciężkimi przedmiotami. Tego rodzaju działania stanowią realne zagrożenie dla życia i zdrowia funkcjonariuszy i są dowodem na pogłębiające się zorganizowanie oraz brutalizację procederu nielegalnej migracji. Wśród zatrzymanych cudzoziemców znaleźli się obywatele państw afrykańskich i azjatyckich, między innymi Konga, Ghany, Kamerunu, Etiopii i Afganistanu. Większość z nich była kierowana przez osoby trudniące się przemytem ludzi, które udzielały wskazówek, jak pokonać fizyczne bariery oraz jak reagować na działania Straży Granicznej. Straż Graniczna podkreśla, że polska granica jest jednocześnie zewnętrzną granicą Unii Europejskiej, a jej nielegalne przekroczenie stanowi przestępstwo. Funkcjonariusze nieustannie wzmacniają działania operacyjne. Zwiększono liczbę patroli, a do nadzoru wykorzystywane są nowoczesne systemy monitoringu, w tym kamery termowizyjne i drony. Minister Tomasz Siemoniak odwiedził przejście graniczne Połowce-Pieszczatka, gdzie podczas konferencji mówił o konieczności uszczelnienia wschodniej granicy Unii Europejskiej i walce z presją migracyjną.
Robimy wszystko, żeby zatrzymać właśnie tutaj nielegalną migrację, tak aby te osoby nie przedostawały się do Polski i dalej do Niemiec i do innych państw. Szacujemy, że dzięki służbie naszych funkcjonariuszy i żołnierzy, dzięki zabezpieczeniom fizycznym, dzięki barierze elektronicznej nasza skuteczność sięga dziewięćdziesięciu siedmiu do dziewięćdziesięciu ośmiu procent. Zakończyliśmy w tych dniach budowę zapory elektronicznej na pełnej długości, także obejmującej odcinki rzeczne granicy. W ramach walki z nielegalną migracją od siódmego lipca, czyli dokładnie dwa tygodnie temu, przywróciliśmy tymczasowe kontrole graniczne na granicy z Niemcami i Litwą.
Obecna sytuacja nie pozostawia złudzeń, presja migracyjna na wschodniej granicy Polski utrzymuje się na wysokim poziomie i wykazuje tendencję wzrostową. Agresja, skala prób nielegalnego przekroczenia oraz zaangażowanie zorganizowanych grup przestępczych sprawiają, że ochrona tego odcinka granicy jest jednym z największych wyzwań dla polskich służb mundurowych.
Policjanci z Chojnic, wspierani przez kryminalnych z Gdańska oraz pomorskich kontrterrorystów, zatrzymali czterdziestotrzyletniego mężczyznę podejrzewanego o agresywne zachowanie wobec obcokrajowców. Według świadków sprawca miał wysiąść z samochodu marki Audi i publicznie kierować w ich stronę obraźliwe hasła, po czym wyjął przedmiot przypominający broń palną, wzbudzając wśród przechodniów silny niepokój. Zgłoszenie potraktowano bardzo poważnie. Błyskawicznie rozpoczęto działania operacyjne, w które zaangażowano nie tylko lokalnych funkcjonariuszy, ale również specjalistów z Wydziału Kryminalnego Komendy Wojewódzkiej Policji w Gdańsku oraz funkcjonariuszy elitarnego pododdziału kontrterrorystycznego. Podczas przeszukania pojazdu oraz pomieszczeń użytkowanych przez mężczyznę, funkcjonariusze zabezpieczyli trzy przedmioty przypominające broń palną. Jeden z nich znajdował się w bagażniku samochodu, dwa kolejne ujawniono podczas dalszych czynności. Wszystkie trafią teraz do ekspertyzy balistycznej, która pozwoli ustalić, czy były to autentyczne egzemplarze broni, czy też realistyczne atrapy. Śledztwo nadzorowane przez prokuraturę dotyczy kilku wątków. Oprócz sprawdzenia legalności posiadania zabezpieczonych przedmiotów, kluczowym aspektem będzie ustalenie, czy działanie zatrzymanego miało charakter przestępstwa z nienawiści na tle narodowościowym. Groźby kierowane wobec przypadkowych przechodniów, zwłaszcza z użyciem przedmiotu przypominającego broń, traktowane są przez organy ścigania jako realne zagrożenie dla porządku publicznego. Policja nie wyklucza dalszych zatrzymań ani rozszerzenia zarzutów, jeśli zebrany materiał dowodowy wykaże, że działania czterdziestotrzyletniego mężczyzny miały szerszy kontekst bądź były wcześniej planowane. Ukraińskie gangi, zdaniem posłów Konfederacji, zdominowały rynek przemytu ludzi na terytorium Polski. Podczas wtorkowej konferencji prasowej w Sejmie Grzegorz Płaczek i Michał Wawer alarmowali, że zjawisko to nie tylko przybrało na sile, ale stało się jednym z głównych problemów związanych z bezpieczeństwem wewnętrznym kraju. Ich zdaniem sytuacja wymknęła się spod kontroli, a winę ponoszą zarówno nieskuteczne przepisy, jak i brak stanowczej reakcji ze strony władz. Grzegorz Płaczek, powołując się na informacje uzyskane od Straży Granicznej, podkreślił, że aż dziewięćdziesiąt pięć procent osób organizujących nielegalną migrację stanowią obywatele Ukrainy. Według posła gangi te korzystają z nieszczelności granic oraz słabego nadzoru nad przepływem cudzoziemców, co doprowadziło do faktycznego odrodzenia w Polsce zjawiska handlu ludźmi.
Dzisiejsza konferencja będzie poświęcona ukraińskim gangom, które rozkręciły handel ludźmi w Polsce. Otóż funkcjonariusze z placówek Straży Granicznej w Czeremsze i Narewce oraz Wydziału Zabezpieczenia Działań Podlaskiego Oddziału Straży Granicznej w Białymstoku dziesiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku na terenie województwa wielkopolskiego dokonali zatrzymania obywateli Ukrainy.
Są oni podejrzani o udział w zorganizowanej grupie przestępczej zajmującej się organizowaniem nielegalnej migracji. dwudziestego ósmego kwietnia bieżącego roku Straż Graniczna poinformowała o zatrzymaniu w województwie, tym razem lubuskim, kolejnego Ukraińca, organizatora nielegalnego przekraczania granicy. dziewiętnastego maja bieżącego roku funkcjonariusze z Warmińsko-Mazurskiego Oddziału Straży Granicznej, współdziałając z policjantami z Komendy Powiatowej Policji w Piszu, tym razem zatrzymali obywatela Ukrainy przewożącego czterech Somalijczyków. dwudziestego ósmego maja funkcjonariusze z Wydziału Zabezpieczenia Działań Warmińsko-Mazurskiego Oddziału Straży Granicznej zatrzymali do kontroli Mercedesa. trzydziestoletni kierowca przewoził z Litwy do Polski siedmiu Somalijczyków, dwóch Syryjczyków i dwóch obywateli Jemenu. W czerwcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku strażnicy, strażnicy graniczni z polsko-ukraińskiego przejścia w Korczowej zatrzymali trzydziestoośmioletniego Ukraińca, który był poszukiwany przez polski wymiar sprawiedliwości w związku z przemytem ludźmi. czwartego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku dziesięciu nielegalnych imigrantów wpadło w ręce funkcjonariuszy z Nadodrzańskiego Oddziału Straży Granicznej. Podczas kontroli drogowej przewozili dwóch nielegalnych Ukraińców. Oczywiście lista jest długa. Pytanie tak naprawdę, ilu tych przemytników funkcjonuje, ilu przemytników udaje nam się wyłapywać, ile osób zatrzymanych na samym końcu poniesie jakąkolwiek karę, poniesie jakiekolwiek konsekwencje, co robi obecnie polski rząd, ilu z tych nielegalnie prze-, przewiezionych osób, ile z tych osób jedzie do Niemiec, jedzie do Francji, a ile z tych osób zostaje w Polsce i tutaj wiadomo, że pojawia się pytanie, co oni potem w tej Polsce ewentualnie robią, czy rozwijają dalej jakieś struktury gangów, mafii lokalnych, czy przyjdzie nam w Polsce za niedługo mierzyć się z tym, o, o czym próbujemy zapomnieć od lat osiemdziesiątych.
Michał Wawer zwrócił z kolei uwagę na narastającą presję migracyjną zarówno od strony wschodniej, jak i zachodniej granicy Polski. Jak zaznaczył, działania służb są w znacznym stopniu utrudnione przez obowiązujące przepisy, które nie dają żołnierzom i funkcjonariuszom jasnych wytycznych co do użycia środków przymusu bezpośredniego, w tym broni palnej. Konfederacja przygotowała projekt ustawy mający na celu zmianę przepisów regulujących użycie broni przez służby mundurowe w sytuacjach zagrożenia granicy. Politycy przekonują, że bez takiej zmiany nie tylko nie uda się skutecznie zatrzymać napływu nielegalnych migrantów, ale również pogłębi się kryzys kadrowy w wojsku i Straży Granicznej, ponieważ młodzi ludzie zwyczajnie nie będą chcieli dołączać do formacji pozbawionych realnych możliwości działania. Wawer wskazał także na aktywność organizacji proimigracyjnych działających przy granicy, które, jego zdaniem, współpracują z przemytnikami i utrudniają pracę służbom. Niektóre z tych grup są w praktyce przedłużeniem działalności gangów, wspierają migrantów w przejściu przez granicę, udzielają im schronienia, pomagają w przemieszczaniu się po kraju, mówił. W ciągu ostatnich lat przeważającą większość tak zwanych kurierów, czyli osób zajmujących się fizycznym przerzutem migrantów, stanowili cudzoziemcy.
Od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku ich udział utrzymuje się na poziomie około dziewięćdziesięciu procent. Największą grupę stanowili Ukraińcy, a za nimi Gruzini i Białorusini. Według posłów Konfederacji obecna sytuacja wymaga natychmiastowej i zdecydowanej reakcji państwa. Ich zdaniem dalsze ignorowanie tego zjawiska doprowadzi do destabilizacji wewnętrznej i podważenia autorytetu polskich służb mundurowych. Do brutalnego incydentu, który odbił się szerokim echem w mediach społecznościowych, doszło w piątek dwudziestego pierwszego czerwca w rejonie Dworca Centralnego w Warszawie. Na nagraniu, które krąży w sieci, widać dwóch mężczyzn w trakcie gwałtownej szarpaniny. W pewnym momencie jeden z nich zostaje powalony na ziemię i obity pięściami po twarzy przez przeciwnika. Film szybko zdobył popularność, wzbudzając lawinę komentarzy i domysłów co do przyczyn oraz przebiegu zdarzenia. Policja, która zajęła się sprawą, zidentyfikowała uczestników bójki. Jak poinformował młodszy aspirant Bartłomiej Śniadała z Komendy Stołecznej Policji, jeden z nich to obywatel Turcji, a drugi obywatel Stanów Zjednoczonych. Z ustaleń funkcjonariuszy wynika, że to właśnie turecki kierowca przewozów na aplikację miał rozpocząć konfrontację, atakując Amerykanina. Ten z kolei odpowiedział siłą, skutecznie powalił napastnika na jezdnię i wymierzył mu kilka ciosów w głowę. Do bójki doszło tuż obok samochodu używanego do przewozu pasażerów. Całe zajście zostało zarejestrowane przez przechodniów, a nagranie po czasie pojawiło się w sieci, trafiając również na portale zajmujące się tematyką miejską i bezpieczeństwem publicznym. Co ciekawe, podczas policyjnej interwencji obaj mężczyźni oświadczyli, że nie zamierzają składać zawiadomienia w tej sprawie. Funkcjonariusze sprawdzili ich dane w systemach, żaden z nich nie figuruje jako osoba poszukiwana. Mimo rezygnacji z oficjalnych oskarżeń, sprawa nie została zamknięta. Policja kontynuuje gromadzenie materiału dowodowego, który zostanie przekazany do prokuratury i poddany dalszej analizie prawnej. Nie wiadomo jeszcze, czy sprawa zakończy się postawieniem zarzutów. Z uwagi na publiczny charakter incydentu i dużą liczbę świadków, prokuratura może uznać, że doszło do naruszenia porządku publicznego lub narażenia zdrowia, co otwiera drogę do ewentualnych działań niezależnie od braku skargi ze strony poszkodowanych. Zdarzenie ponownie rozbudziło dyskusję o bezpieczeństwie w rejonie warszawskiego dworca, gdzie w ostatnich miesiącach coraz częściej dochodzi do incydentów z udziałem kierowców przewozów na aplikacje i pasażerów z zagranicy. Mieszkańcy wielkopolskiego Kępna wciąż nie mogą otrząsnąć się po brutalnej napaści, do której doszło w samym centrum miasta.
W biały dzień, na prowizorycznej kładce ułożonej z powodu trwających prac remontowych, dziewiętnastoletni obywatel Ukrainy zaatakował starszego mężczyznę w sposób wyjątkowo brutalny i całkowicie niespodziewany. Wydarzenie zostało zarejestrowane przez kamery miejskiego monitoringu i wywołało ogromne poruszenie w lokalnej społeczności. Na nagraniu udostępnionym w sieci widać, jak młody napastnik podbiega do stojącego na kładce mężczyzny i z impetem kopie go w plecy, powalając na ziemię. Gdy ofiara upada, agresor nie zatrzymuje się, kopie go wielokrotnie, także w okolice głowy, nie wykazując najmniejszych oznak opamiętania. Ze względu na dużą przemoc, nagranie to nie może zostać udostępnione w tym materiale. Cała scena trwa zaledwie kilkanaście sekund, ale jej brutalność jest porażająca. Zaatakowany mężczyzna odniósł poważne obrażenia i został natychmiast przewieziony do szpitala. Na szczęście jego życiu nie zagraża niebezpieczeństwo. Sprawca został zatrzymany jeszcze tego samego dnia. Dzięki monitoringowi i szybkiemu działaniu policji udało się go namierzyć i doprowadzić do jednostki. Jak ustalono, dziewiętnastolatek był pod wpływem alkoholu. Usłyszał zarzut uszkodzenia ciała, za co polskie prawo przewiduje karę do dwóch lat pozbawienia wolności. Decyzja, która zapadła później, wywołała jednak niemałe kontrowersje. Prokuratura nie wystąpiła o tymczasowy areszt, a sąd zdecydował o pozostawieniu sprawcy na wolności. W praktyce oznacza to, że jeśli zdecyduje się opuścić terytorium Polski, wymiar sprawiedliwości może mieć poważny problem z jego pociągnięciem do odpowiedzialności. Dodatkowe zdziwienie wzbudza fakt, że śledczy, jak sami przyznali, biorą pod uwagę wcześniejsze wulgarne zachowanie pokrzywdzonego jako możliwą okoliczność łagodzącą. Mimo że nie doszło do fizycznego konfliktu między nimi przed atakiem, to według policji stan nietrzeźwości i ewentualna prowokacja ze strony poszkodowanego mogą mieć znaczenie dla dalszego biegu sprawy. W opinii wielu mieszkańców Kępna taka interpretacja zdarzenia to niepokojący sygnał. Brutalny atak na bezbronnego człowieka, udokumentowany na nagraniu, w ich oczach zasługuje na zdecydowaną i natychmiastową reakcję wymiaru sprawiedliwości. Tymczasem sprawca, mimo powagi czynu i realnego zagrożenia dla życia ofiary, pozostaje na wolności. Sprawa budzi tym większe emocje, że dotyczy bezpieczeństwa w przestrzeni publicznej, w miejscu, w którym codziennie przechodzą dziesiątki mieszkańców. Brutalna napaść, która mogła zakończyć się śmiercią, i decyzja o braku tymczasowego aresztu, w opinii wielu osób stawia pytanie, gdzie kończy się wyrozumiałość dla okoliczności, a zaczyna pobłażliwość wobec przemocy. Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.